Siemanko, siemanko, jestem Vertez i witajcie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey z dodatku D L C Los Atlantydy. E, ostatnio tutaj właśnie zakończyliśmy odcinek, gdzie nam zapowiedzieli małe dymy. No i lecimy robić te dymy. Ja sobie skorzystam tutaj z teleportera, bo już tak mniej więcej wiem, jak one działają. Generalnie to jest tak, żeby się na przykład nie wspinać na górę, bądź nie zaskakiwać. O, widzicie?
I should be careful. High security here.
Czyli dobrze sobie e, to rozkminiłem. Dobra, tutaj mamy kolosów. O kurde. Czekajcie, kolosów można zbudzić. Aha, no to sobie doczytałem. Naprawdę, wolałem, jak były te samouczki, które nam, e, że tak powiem, znikały, gdy się coś klikało. Dobra, czyli to są jacyś tacy typy, którzy obserwują tutaj. Aha, aha. A ja będę musiał sobie poubijać najlepiej jakichś mocniejszych typków tutaj, w tym miejscu. No, mamy tam kogoś. Kapitana. <laughs> O takim jesteś? Nadzorczyni. A, i tam będą ci potężni kolosi. Okej, jas. To działa normalnie, jak wiecie, jak w, as w, asasyn, w Asasynie w normalnych tych światach. To jak normalnie jest ta cała cytadela, że tak powiem, to jest normalnie tutaj, widzicie, do wsparcia. Hashtag podpalacz. Wszystko tak samo, wszystko tak samo. Tylko interesują mnie te typki. Bo oni normalnie mają życie, czy coś, ale nie atakują, nie? Nie, może oni dopiero później będą bili. Także może najlepiej ich, że tak powiem, no nie budzić, bo wtedy dopiero może być jakiś klops. <laughs> Aha, my sobie tutaj już wyszliśmy aż w to miejsce, tak? Aczkolwiek wolałbym pójść na górę, żeby ten cały ogień zdezaktywować. Ale po co? <laughs> Był gościu i nie ma gościa. Także jednego z trzech kapitanów zdjęliśmy. Czy dobrze? Tego nie wiem. O, jest Egeja, królowa Amazonek. Uu. Uu. Kurde. Eloszka? <laughs> No i mam jakiś ciekawy skarb.
A, czy ja wiem, czy taki ciekawy? Hm. Okej. Ale co mogłem, to zebrałem. To się liczy. <laughs> Dobra, chodźmy się klepać, że tak powiem, z mistrzami tamtego terenu. Czy tego terenu. Z kolosami też. No ciekawe, czy to faktycznie będą kolesi, czy, czy tylko taki typek, który będzie miał dużo, dużo H P, no nie? Aha, ptaki odleciały. To się zaczyna. Włócznia, kolos z brązu. <laughs> No ciekaw jestem tej walki. Naprawdę. Z daleka wygląda jak Dejmonia. <laughs> Pochodnie. Niszcząc pochodnie, zmniejszasz kontrolę nad każdym regionem. Hmm. Okej. Wykryje mnie, jak będę sobie powoli do niej podchodził? Bo mam tutaj pomysła na nią.
Most to challenge an Amazonian.
<laughs> Już. Wow!
Amazonian queen.
Woo!
Rest in peace, Your Majesty.
Kolosi mnie biją. O ty kurde. <laughs> Kumple, drodzy, halo. O nie, nie ten przycisk. Misklik. O fuck. Dobra. Wow, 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 wow. Zapomniałem, że oni mogą mi zabierać punkty. Jak mnie uderzą, goddammit. Ty, drugi typie, podejdź tu bliżej. Bo wyjaśniator chce duszę. Dobra. Mamy to, mamy to, są obok. Pyk. <laughs> O, jak oberwał śmiesznie. O shit. Wow. Wstawaj, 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 wstawaj. Dobra, tego kolosa trzeba stąd zdjąć. Git, rozpadł się. Woo! Fuck. Dobra, H P sobie wezmę. Kabum. <laughs> Dobra, kolejny się rozpadł. Świetnie. A tak troszeczkę problemów sprawiają, muszę przyznać. Ale co tam. Dobra, pochodnie rozwaliliśmy jedną. Nice. Spal zapasy. Czy co, bo ja tutaj zapasów nie mam tak naprawdę? Znaczy zapasów. <laughs> Strzał. Strzał, nie zapasów. Co ja mówię?
Pyk. Chcę ogniste strzały. Dobra, najsowo, najsowo. <laughs> Ale git. Git, radzimy sobie, jest dobrze. Tutaj coś zabiorę. Co nie moje, to moje. Tu mamy jakiegoś randomka, tam jest teleport. Dobra. Ej, spore te tereny. <laughs> Cały odcinek będzie na to. Jak nic. O kurde, ciebie mógłbym stąd skopać. I by było. Aczkolwiek... <gasps> Nie spadł. Fucking. No chodź, chodź, chodź. O shit. Dobra, spalił się. Git. <laughs> Git, git. Nic nie atakuje? Chyba nie. Ile mam jeszcze strzał? E, dużo. Jak dużo, to w git. <laughs> To bym zeskoczył na głowę, byłoby fajnie. Nice. Najsik, najsik, najsik. Okej, to będę musiał spalić. Jup. Zdecydowanie. Żeby to zrobić najlepiej... O! No, o, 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 o. Kawałek odejść. <laughs> Come on, czemu ta broń? To nie jest broń do robienia... Dobra, jak już mnie widzą. Nie, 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 typie. Kurde, wraz tam poszedł. Będzie wsparcie wzywał. O, chyba, chyba sobie odpuścił. Dobra, tutaj to już trzeba wyjaśnić. Fuck, ledwo żyję, ledwo żyję. A, w ostatnim momencie. <laughs> Sobie hapsy doładowałem. Kurde, przez to, że mi kombosa ciśnie, to tego nie zdążę złapać. Yo, mother tracker. Nie, stój, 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 stój. Jest, nie odpalił. <laughs> Tu cię mam. Zostawienie pułapki, szybko, szybko, szybko. Dobra, nice. <clears throat> No, to już nic pułapki nie odpali tutaj. Gitara. <laughs> Dobra, pochodnie i zapasy jeszcze.
Co tu się wyprawia? Naprawdę. Masakra. Skarby, tak. Muszę tutaj skarbów szukać. No dobra, skoro muszę szukać skarbów, to chodźmy po tamten skarb, który tam jest. Chyba że to nie jest ten teren. No to chyba jest z tego terenu. Dobra, git. <laughs> Póki co bez lipy. Dopóki wsparcia nie wzywają, to zawsze jest bez lipy. Jak mają wsparcie, to tutaj się mnoży typów, że to szok. Dobra. Zbij, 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 zbij tutaj. Git. Okej, mamy skarb. Dobra, dwa na cztery. dwa na cztery jest. Git. <laughs> No kurde, to się tutaj dalej ciągnie. Mordę, tam jest już wioska. Dobra, to jeszcze tutaj trzeba. Trzeba pójść. <laughs> O, to faktyko. Pół mapy to ich baza tutaj. Ogarniacie? No?
What was that?
What was that? To ty nie wiesz? Gościu. Gościu. Ktoś inny mnie widzi. O, zobaczył mnie. O. <laughs> A tamten tylko coś tam wyczuwa z daleka, typek jeden. No. <laughs> Kosa! Proszę bardzo. Żegnam. Spokojnie, typy. I tak już nie żyliście. Jakiś afterlife'ik u was. Good. No dobra, kolejna rzecz zrobiona. I tu mamy kolejnego kapitana. I mamy też skarb. Słuchaj, myślę, z czego by mu walnąć.
<laughs> O? Wait, mam pomysła. Pyk. To jest taki karacz przez ściany tak zwany, którym typa zarąbałem przed chwilą. No, no, już się spalisz, dziękuję. Po co było się pruć? Hm. No, powiem wam, że niedługo skończymy z tym miejscem, ale i tak jest tutaj roboty wciul, wciul, naprawdę. O, kolos. Dobra, kolosa lepiej nie budzić. Hm. Elo. O, żyjesz? O nie, wszyscy mnie widzą. Niedobrze. O, i się kolos obudził, świetnie. O fuck, jeszcze oberwałem od kolosa, naprawdę. Dobra. Ciśniemy kombosa. Nie chciałem go uderzać, bo on miał mało... Fuck. To nie tak miało wyglądać. Dobra, czym bije, tym bije. Nie chcę tym bić. Dobra, nice. Karamy, karamy, karamy. O. <laughs> Sorry, panie kolos. Brak strzał, dziękuję. Masz tu wybuchową strzałę. Może strzała śmierci? A skąd wy się bierzecie? Halo. <laughs> Nope. Ej, typie. Kolos, weź się uspokój, co? Nara? No, kolos się rozpadł. Miło. Wow. To jak ty wyczuł, że tam będę, nie? Nope. Nope. Kurde. Klikam, żeby sparować. Oczywiście nie wchodzi. Tak na złość. <laughs> Na szczęście spacja akurat w Asasynie jest niezawodna. Nope. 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 O fuck. Ty, w co ty się zmieniasz? Paj umarł. Co za agent? Dobra. Dymy były, były. Lecimy dalej. Jakby nigdy nic. Spoko. <laughs> Dawaj skarb.
Zrabuj elizejskie bogactwa. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Takie mieliście fajne bogactwa. Już ich nie macie. <laughs> Łuk prekursorów. Uuu, nice. Nice, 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 nice. Gdzie jest mój kopniak spartański? Przypisz. Przypiszę pod... Tutaj pod czwórkę i tak z tego nie korzystam. <gasps> Nie, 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 nie. God damn, chciałem go kopnąć, a ten się odwrócił. Chyba że tak stał ciągle. Taki skampiony. Dobra. Elo, ziomeczku. Miałem cię w sumie skopać, żebyś wyleciał. Ale tak też może być. Równie dobry wynik. E, więc tak, więc tutaj te rzeczy już mamy zrobione. Świetnie. Mhm, mhm. Co tutaj jeszcze? Skarb, zapasy, pochodnia, kapitan. Dobra, fajnie, że zapasy są tak na widoku. Czy może inaczej, nie, że na widoku, ale tuż obok. Doceniam. O, i tu mamy kolejne zapasy. To lecimy tam. A co, siemano typie? Nikogo nie widziałeś? <laughs> Ty też nikogo nie widziałeś? Mam nadzieję. Dobra, tu mamy ostatnie zapasy. Jest to, jest kapitan, jest trójka, tak? Jest też skarb. Dobra, tu jest wszystko. Wszystko, czego nam trzeba, jest w tym oto miejscu. Zaąbiście, zaąbiście, zaąbiście. Proszę strzałki. Kurde, mogłem nie rezygnować z łuku, z tych strzał. Wiecie, co sobie myślę? What the? That D F. Kolosa zaatakowałem. O. <laughs> Fajnego mieliście ochroniarza, że tak powiem. Aczkolwiek dostał wciry. Także słaby ochroniarz. dwa na dziesięć bym powiedział. Szybko z ukrycia go. Dobrze. Nara. Gint, gint, gint. Dobra, zapasów już nie macie w ogóle. <laughs> Teraz tutaj skarbik mamy.
Tam gościu chroni skarbu, a ja się tutaj wbiłem bokiem. I skarbik zarąbałem. Dobra, czyli jeszcze kapitan i pochodnia. Easy peasy. Easy peasy. Damy radę. Tak teraz mała ciekawostka. Jeśli bym zginął na przykład pod koniec, to bym musiał to wszystko od nowa robić. A już mamy prawie dwudziestą minutę nagrania, także... Także wam powiem, że troszeczkę hardcore. <laughs> Ale tak tylko troszeczkę. Bym się w ciebie wbił. Z ukrytego ataku? Nie, to by było słabe. Czy wiecie, tym rzu- rzucanym atakiem. Elo? <laughs> Nikt mnie nie widzi. O kurde, to jest ten ziomek ochroniarz. Może mi się uda tak to pocisnąć, żeby mnie nie widział. O, o, jednak nie widzi. Podajesz, ziomek ochroniarz. Pokaż, na co cię stać, no. Pokaż, no. Ups, nie trafiłeś. Sorry. Muszę to zrobić. Przykro mi, że to cię boli. I tak nie żyjesz. No, sorry, inaczej. I tak umarłeś wcześniej. <laughs> Dzięki za itemy. O, nie mogę tego od boku strzelić. Pomyśleli. Tak troszeczkę. Dobra. Pochodnie. Padły, został jeszcze El Capitano. <laughs> Dobra, tak to robię. Pyk. Nie ma kapitana. Nikt mnie nie widzi, czyli zrobiliśmy. Proszę bardzo. Forteca Trzech Sióstr. Pyknięte. sto osiemdziesiąt tysięcy expa. No i uciekam stąd. Woohoo! Super lądowanie, polecam. <laughs> Zgłoś się do Adonisa. Świetnie, świetnie. dwadzieścia minut. Takie tam, no nie? Takie tam, naprawdę. <laughs> Ech, mała akcja. Gdzie on jest? Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. To w sumie tutaj. Skoro tak, to mogę sobie polecieć do mojego punktu widokowego, kurde. <laughs> Nice. Ej, bez kitu to był naprawdę duży obszar do odbijania. I no, z reguły tyle nie schodzi na takie twierdze. To ja i tak wszystkich nie biłem. Gdzie ty jesteś, ziomek? Tam jesteś, okej. Skok wiary! Uhu! Nowe dropy dla mnie? Jest to, co zostawiłem. Drachmy zostawiłem, okej. Dobra, mogę cię ubić, kolego? Nie, nie mogę. Czyli, czyli jest ważny. Gościu, jesteś ważny, pogadajmy.
Trust me now.
You've brought me one step closer to my love. It's a good start.
Who is this love you keep mentioning?
The most beautiful being in existence, with a face so fair to gaze upon it is to forget all others. Perhaps you've heard of her. Aphrodite.
No czub? Bardzo poetyckie. <laughs> I wtedy się podrywa tego typa. Nigdy nie słyszałem o Afrodycie. <laughs> Ej, no żadna opcja mi nie pasuje tutaj. Yy, bo nie chcę startować do tego gościa. Dobra, załóżmy, że nigdy nie słyszeliśmy.
I'm sorry. Afro who?
Very funny. The last person who provoked her wrath was turned into a field pig.
All right. What's next?
Not here. Come find my camp in Iapetos' ruins. Before you go, Persephone has overseers and torches of Hypnos across Elysium. If we're going to weaken her influence, we must destroy them. <sighs> And we're going to need all the help we can get.
It's about time I go meet the infamous Persephone.
Uuu. Pa, kolejny super exp, kolejny level. Nowy poziom biegłości, szósty. Oh yeah. Oh yeah. T-bag ziomy. <laughs> Dobra, przyjęto kilka zadań. E, także ten, także ten. Myślę, że w tym momencie zakończymy odcinek. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Jeśli wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Także do następnego. Na razie i cześć. Hej, hej!